Otwieramy paczuszkę. Teraz wynocha to. Okej. I
Look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met, jumping in the pool, talk to you, dripping.
to jest pies mój Tora. I otwieramy, co to tutaj jest. To jest taka, jak to nazywa się, bluz.
Właśnie nie wiem, czy to weźmiemy jako piżamkę. Bym wolała piżamkę. Czy chcesz jako to dresy do szkoły?
Co to jak piżamka do szkoły. Taka dresy.
<laughs> No to dresy czy piżamkę?
Dresy.
Ale mogą być za długie spodnie.
No sprawdzimy.
No, mogą być za długie. No.
To jedno dam.
Ale zostawimy się jedynie na później. <laughs>
Inne kolorowe to. Mam taką jedną piżamkę, jeszcze taką samą. Taką.
Taką samą, ale szary kolor. I też z misiem. Czekaj.
A było to wcześniej mniejszy miś.
O. A pokaż, a tamten jest ten sam kolor? Misia?
Czekaj, tylko o tutaj to jest koszulka. Nie, żółty. A tutaj jest
A jo, to jest... Nie, on jest taki sam chyba, pokaż. A nie, to są dwa inne misie. Szary ma takiego całego, a tu jest tylko główka.
żółty, mój ulubiony kolor.
No.
Jeszcze mamy spodnie do tego.
Bo ja wzięłam większy, bo myślałam, że to bardziej jest jako piżamka. A to nie jest jako piżamka.
To jest tylko dres, piżamka do szkoły.
To są, mogą być dresy? No.
To jest wygląda jak wtedy piżama.
Ale no są trochę długie, ale myślałam, że będą dłuższe. Jako piżamę ogólnie, bo masz mało. I tu masz komplet. Tu masz tak, bluzeczkę, długie spodnie i spodenki.
I to
Tylko te spodenki mam wrażenie, że są bardzo duże. W sensie szerokie.
ja chciałam powiedzieć, a ty właśnie będzie się tyle, jeszcze jeden nim tym.
Jaki?
To będzie, będziemy pakować moją nową walizkę. U mnie wygląda a ciepło. I teraz będziemy robić piżamkę na zimą.
Tak. No. Masz ubrane. <laughs> Co fajne zestaw?
Taki luźny.
Troszkę za duże.
No dłuższe niech są dłuższe.
Nie, takie, znaczy tutaj patrzę.
No musi być szerokie.
Dlaczego?
No bo to ma być na noc. Niech jest szerokie i luźne.
A, takie statki. I tutaj wszystko jest, to wszystko pasuje się, to jest ta same, ten sam, to jest to samo, tylko inny kolor, inny mi się.
No. Ale chodź tutaj.